Ponad dziesięciu lat K D P W stara się wspierać sektor bankowy, nie tylko w obszarach wynikających z codziennego biznesu, ale również w obszarach wynikających z regulacji, z potrzeby mitygowania ryzyka zarówno operacyjnego, jak i kredytowego. Po stronie K D P W, czyli Centralnego Depozytu, podstawową, podstawowym obszarem, które banki mogą wykorzystać, to jest kwestia upłynniania, czyli wprowadzania na rynek obligacji, różnego typu instrumentów, które w dużej mierze obecnie są zapisywane w księgach banku i wymuszają posiadanie wyższego wymogu kapitałowego. W tej chwili od wielu lat istnieje rynek obligacji korporacyjnych, Catalyst. On jest mało płynny i mam wrażenie, że obligacje najbardziej atrakcyjne są poza tym rynkiem. Jest taka opinia, że kompetencje w zakresie obligacji są poza rynkiem kapitałowym, cały czas w sektorze bankowym. Upłynnienie tego, wypuszczenie na rynek obniży wymogi kapitałowe, da bankom zarobić na trochę innych usługach niż tylko i wyłącznie inwestowanie, czyli wspieranie w ten sposób przedsiębiorstw. Tak to się dzieje na bardzo rozwiniętych rynkach, na najbardziej rozwiniętych rynkach. Banki wspierają przedsiębiorstwa w pozyskiwaniu kapitału, ale ten kapitał pozyskiwany jest na rynku. To dotyczy również kredytów hipotecznych, mówię o listach zastawnych. Jest możliwość rejestrowania u nas, wprowadzania na rynek listów zastawnych zarówno w polskim złotym, jak i w euro. Oczywiście obligacje też rejestrujemy w polskim złotym i euro. Mamy połączenia z innymi depozytami, mamy otwarte połączenia w postaci rachunków omnibus z depozytami międzynarodowymi. Pozwala to na zaangażowanie inwestorów zagranicznych również i na to, żeby korzystać z szerokiego zakresu inwestorów. Jeśli chodzi o K D P W C C P, tu jest jeszcze większe pole do popisu. W małym zakresie wykorzystywane przez nasz sektor bankowy. Mamy licencję na klirowanie transakcji na, w, obszar, w obszarze rynku międzybankowego, czyli nie tylko tych, które są na rynku zorganizowanym, ale na rynku międzybankowym. Mówię tutaj o derywatach i mówię o repo. Mamy licencję na transakcje w derywatach na euro i na polskim złotym. Zarówno O I S-y oparte na eonie, jak i Polonie, jeśli chodzi o polski złoty, I R S-y, F R A, inne kontrakty oparte o Euribor i WIBOR. Mamy na to licencję, świadczymy tego typu usługi. Mamy wrażenie, że nie do końca jest jeszcze wykorzystywany tak zwany client clearing. My jesteśmy przygotowani, mamy przygotowane rozwiązania. Banki przez to, że transakcje z instytucjami, w szczególności niefinansowymi albo, albo takimi, które same bezpośrednio nie mogą clearować transakcji za pośrednictwem C C P, Mogą te transakcje kierować do rozliczenia do C C P, wówczas ich ryzyko wobec takich kontrahentów będzie wynosiło zero. Oczywiście skutkuje to obniżeniem wymogu kapitałowego. Kierowanie wszystkich transakcji w instrumentach finansowych do klirowania przez licencjonowane C C P również skutkuje istotnym obniżeniem ryzyka kredytowego, dlatego że ryzyko na transakcje skierowane do C C P to jest dwa procent, a w przypadku bilateralnego rozliczania transakcji od dwudziestu do stu pięćdziesięciu procent. I wiąże się to oczywiście z wymogami, y, kapitałowymi. Kolejną kwestią jest sposób klirowania. Tutaj również z uwagi na to, że w Europie, jeśli chodzi o transakcje w euro, w Europie kontynentalnej licencje mają trzy izby rozliczeniowe. Dla transakcji w polskim złotym w Europie kontynentalnej tylko my. Staramy się dodatkowo podnosić jakość naszych u-, usług i zakres tych usług, tak żeby równać z tymi naj-, największymi podmiotami. I mamy możliwość klirowania transakcji w dwóch tak jakby standardach. Jeden standard to jest standard klirowania, rozliczania z depozytem, który nieco wyższy wymóg kapitałowy nawet wobec C C P jakby wymaga. I jest standard rozliczania z rozrachunkiem, czyli to, co w standardzie z depozytem jest pobierane codziennie jako depozyt w zależności od wyceny transakcji, może być od razu rozliczane pomiędzy kontrahentami i wtedy ekspozycja na ryzyko jest około trzy razy niższa. Mamy też taką możliwość od zeszłe-, zeszłego roku. Y, Eurex ma też od zeszłego, a L C H z Londynu od dwa tysiące szesnastego roku. Więc nie mamy jakby żadnych usług, które są gorszej jakości albo w mniejszym stopniu wspierają sektor bankowy.